Cześć, nazywam się Joanna Humerczyk i razem z mężem, Szymonem Wieczorkiem, prowadzę firmę, która zajmuje się organizacją ślubów humanistycznych. Nie wiecie, co to jest? Nie martwcie się. Dzisiaj odpowiem na najczęściej zadawane przez Was pytania. Ślub humanistyczny to symboliczna, niereligijna i osobista ceremonia, która skupia się przede wszystkim na parze młodej. Dla każdego, dla par niepraktykujących lub niewierzących, których ślub cywilny w pełni nie zadowala i poszukują czegoś głębszego. A także dla par homoseksualnych, które nie mają w Polsce innej możliwości na zorganizowanie ceremonii ślubnej. Ślub humanistyczny to pełniejsza ceremonia, podczas której para młoda może lepiej się wyrazić. Nie tylko dla humanistów. To ślub, który po prostu odpowiada na indywidualne potrzeby ludzi. Nie musi odnosić się do wzniosłych idei i wykorzystywać poważnych tekstów. Ważne, aby odzwierciedlał charaktery i zainteresowania pary, nawet jeżeli są nimi fizyka i astronomia. Coś w tym jest. Zazwyczaj śluby humanistyczne odbywają się w plenerze. Opowiadamy o tym, jak para się poznała i co jest dla nich ważne. I tak jak w tych filmach, jednym z najbardziej wzruszających momentów jest chwila, kiedy para składa sobie swoją własną przysięgę. Czasami przemawiają też najbliżsi przyjaciele i rodzina. Przysięga małżeńska jest jednym z elementów ślubu humanistycznego. Na cały ślub składają się m.in. powitanie gości, historia poznania pary młodej, wymiana obrączek, wybrane teksty literackie, mniej lub bardziej poważne. Ale oczywiście doradzamy w pisaniu przysiąg i pomagamy ubrać w słowa te wszystkie najważniejsze uczucia. Jest to coś innego. Ślub humanistyczny w Polsce nie ma mocy prawnej, więc aby formalnie zawrzeć małżeństwo, należy udać się do Urzędu Stanu Cywilnego. Część par robi to tylko ze świadkami, a wszystkich gości zaprasza na naszą ceremonię. Czasami pary decydują się na połączenie ślubu humanistycznego i cywilnego, oczywiście jeżeli urzędnik wyrazi na to zgodę. Absolutnie nie. Każda para traktuje ślub humanistyczny jako ten właściwy ślub. Nie jest to udawanie przed rodziną. Formalne zawarcie małżeństwa to jedna sprawa, a osobista ceremonia to zupełnie coś innego. Towarzyszą temu duże emocje i wzruszenie. I nie wyobrażam sobie, aby w takiej chwili mógł ktoś po prostu udawać.
Nie, nie jesteśmy sektą. Nie wymagamy od par spełniania określonych warunków czy też wyznawania konkretnych wartości. Tak naprawdę jako jedyni dajemy możliwość wzięcia ślubu na własnych zasadach i nie narzucamy żadnej formuły. Ślub humanistyczny ma taki sam status jak ślub kościelny przed wprowadzeniem konkordatu. Prawie wszystkie nasze pary poza ślubem humanistycznym zawierają także ślub cywilny. Formalności oczywiście są ważne, jednak liczy się także waga składanych przyrzeczeń. Tak samo jak nie łamiemy danego słowa, tak samo nasze pary traktują poważnie ślub humanistyczny. Bo kiedy wzruszamy się najbardziej? Podczas składania przysięgi czy podczas składania podpisów? Niektóre pary homoseksualne podpisują w obecności notariusza umowę partnerską lub też decydują się na prawnie wiążący ich ślub za granicą, na przykład w Niemczech czy Holandii. A w Polsce organizują ślub humanistyczny. Myślę, że tutaj jest taki podobny rozkład jak w ogóle społeczeństwa. Większość stanowią pary heteroseksualne, a pary homoseksualne to około 10%. Oczywiście dla Was też bardzo chętnie poprowadzimy ceremonię. Nie robimy dekoracji, zajmujemy się wyłącznie ślubem. Czyli przygotowujemy osobisty scenariusz, a następnie prowadzimy ceremonię. Na przykład ja. Zadbam o to, aby Wasza ceremonia była dokładnie taka, jaką sobie wymarzyliście. Jestem celebrantką, inaczej mistrzynią ceremonii. Razem z mężem prowadzimy firmę, w której zatrudniamy i szkolimy też innych mistrzów ceremonii. W Polsce taka forma ślubu nie jest uregulowana prawnie, więc nie są także wymagane specjalne uprawnienia. Mistrz ceremonii musi mieć przede wszystkim dobrą dykcję, prezencję, doświadczenie w prowadzeniu imprez, a także umiejętność radzenia sobie ze stresem. Musi przejść szkolenie, które przygotuje go na różne sytuacje, pozna także sprawdzone rozwiązania i kolejność wydarzeń podczas ślubu. To nie uprawnienia decydują o tym, czy ktoś poprowadzi ślub w wesoły i wzruszający sposób. Tylko te cechy charakteru i umiejętności sprawią, że Wasza ceremonia będzie taka wyjątkowa. Napiszcie do nas. Razem spełnimy Wasze marzenia.